Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.
Talk to me nice, talk to me honestly.
Dzień dobry, dzień dobry.
Hola, chicas, en chicos, en cocos.
<laughs> Moi drodzy, czy wy widzicie, jakie jest piękne słońce? Mamy słoneczny, piękny dzień. Wczoraj troszeczkę też już prześwitywało, a dzisiaj to już po prostu magia. No, coś przepięknego.
To dobry znak, to dobry znak, że jedziemy w dobrym kierunku.
<laughs> A czy ty coś nagrywałeś?
Nie, nie, nie miałem czasu.
Nie miałeś czasu, a chcesz coś powiedzieć?
Tak. Radio zdecydował,
Musisz mówić troszkę głośniej, bo jesteśmy na autostradzie.
Radio zdecydował, że po pięciu latach używania jednego auta czas na zmianę. I zaczyn...
Pięciu?
No...
Pięć lat miałeś aż to auto?
trzynasty... dwa tysiące... W którym był? dwa tysiące...
Kupiłeś trzyletnie czy dwuletnie?
Trzyletnie kupiłem.
No to dwa tysiące szesnasty, no piętnasty, no bo jest rok dwa tysiące dwudziesty jeden, no.
No, no to pięć lat.
No, no.
To jest najdłuższe auto, które w życiu miałem. I postanowiłem, że czas na zmianę, kochani, czas na zmianę auta, ponieważ to auto już jest, nie powiem wiekowe, bo mój tata ma jeszcze starsze auto i się bardzo cieszy, bo mu funkcjonuje i działa i jest ok. Ale powiem wam tak, chcę kupić auto ze skórzaną tapicerką tylko dlatego, że nasz kochany szkodnik, wystarczy, że raz z nami gdzieś pojedzie, wystarczy, że to jest dwie mile i potem ja mam cztery godziny odkurzania auta, więc...
O, już nie przesadzaj.
I...
Już nie zganiaj na szkodnika, powiedz wprost, że chcesz nowe auto, już gadasz o nowym aucie dwa lata, już nie wymyślaj na szkodnika.
Ale zobacz, że byłem...
Zganiacz, zganiacz.
Zobacz, jaki byłem grzeczny. Pięć lat nie, dałem ci spokój i nie chciałem nowego auta. No to chyba, chyba nadszedł już ten niepokorny czas, żeby to zmienić.
Czas. Pie, e, tak, pięć lat. E,
Kryzys średniego wieku mi się włączył i, i, i chcę auto.
e, tak, dał mi spokój, to fakt, pięć lat, ale przez ostatnie dwa dni już nadrobił, powiem wam. Już co chwilę zdjęcia, już co chwilę zdjęcia, już gadanie, już pokazywanie, no to jedziemy jedno zobaczyć.
Tak.
Tak, czas na zmianę, także teraz jedziemy zobaczyć jakie?
Jedziemy zobaczyć Volkswagena Tiguana, który bardzo mi się podobał od zawsze, ale mam jeszcze parę pomysłów co do auta, które bym chciał, także chcę zobaczyć wszystkie, zanim kupię to odpowiednie. O, także jest Volkswagen Tiguan, Volkswagen Passat, eee,
Bo w Polsce to jest Volkswagen Passat?
tak,
Tiguan to się Passat nazywa?
nie, Volkswagen Tiguan, Volkswagen Passat, to są dwa, które mam na oku już.
Aha.
Eee, oraz jeszcze mam Forda Kugę, chociaż nie jestem przekonany w ogóle do tego, bo bardzo dużo pali podobno i yy, w środku wygląda jak Ford Transit. To, to mi się w ogóle nie podoba. Volvo X C sześćdziesiąt bodajże.
To Volvo ładne, powiem ci.
Te Volvo mi się najbardziej podoba, ale z Volvem jest taki problem, że wszystkie salony są teraz pozamykane i jedyny, jak, jedyny sposób, jaki można kupić auto, click and collect, czyli zapłać, przyjedź, zabierz i tyle.
To jest click and collect. I macie siedem dni na zwrot tego auta, tak? No ale z ubezpieczeniem ze wszystkim, no nie.
Tak, ale
O, jaki ty masz syf z tyłu!
no mam, no. No mam.
Co ty tam masz za certyfikaty?
Nie wiem, M O T?
Nie, certyfikat imienny, Radosław.
A to jak robiłem na, na C P C na busy.
Dobra, Boże, bo ja... znowu masz ogrzewanie na maksa włączone.
No przepraszam.
No, a ja w futrze. Yy, dobra, później się połączę, bo na autostradzie no i tak pewnie nic nie słychać.
Ale to Volvo to mi się najbardziej podoba i chyba kupimy to Volvo. Ale
Tak, click and collect, zapłacisz tyle pieniędzy, aha, no ale jest niby siedem dni na zwrot. Trzeba to zobaczyć, jak to jest z tym insurancem, czy można jakoś to inaczej.
nie, gdzieś znajdziemy takie Volvo, jak to wygląda i ewentualnie, wiesz, pojedziemy zobaczyć i kupimy gdzie indziej.
Hmm. Tak, zobaczymy.
Także, no.
Do potem. E, a ogólnie, moi drodzy, to dzisiaj już jest piątek, także <clears throat> ja jestem swój pierwszy tydzień po pracy. E, zleciało bardzo szybko. Trzy dni wolnego takie trochę oszukane będą, bo ta niedziela trzeba będzie szybko iść, bo zawsze mieliśmy trzy dni, ale w poniedziałek na drugą zmianę, także wiecie. Ale zleciało szybko, spoko. Powiem wam, że mm, w sumie nie powiem za bardzo. O. <laughs> W ten sposób. Co mogę powiedzieć, że było fajnie, bo pracowałam z fajnymi ludźmi, ale też z drugiej strony nie było fajnie, ale to byłoby za dużo do opowiadania. Eee, ale ile tych łabędzi.
Jest takie ładne jeziorko,
Nie byliśmy już tutaj kiedyś?
Nie.
Pokażę.
Jak Arbotrzeum.
No, trochę. O, szkoda, że nie wzięliśmy lunki.
Nie ma miejsca w tym aucie dla Lunka, powiedziałem ci. Trzeba kupić klatkę, o. I, I ty się ze mną nie zgadzasz, ale pies powinien być w klatce w aucie.
Ciebie do klatki włożę. Tak, bo to jest dla jego bezpieczeństwa.
Wtedy nie...
Ale piękne niebo, zobaczcie! Ale Radek, patrz, jakie oni mają widoki stąd. Tu od razu. O Jezus.
No, super. A ile te domy muszą kosztować?
Ale też nie zazdroszczę. Też kosztować, ale nie zazdroszczę im później tutaj tego trafiku, no bo z autami tutaj sobie na pewno nie radzą.
No, jest masakra.
Mm.
Żadny, żaden, zobacz, żaden dom nie ma ten drive.
Jeżeli jest... Tak, jeżeli jest ciepło, to mają wszystko zasrane autami.
No.
O, i z takimi śmieciami. Właśnie, ale przepięknie.
No, ale to też szacunek ludzi, wiesz.
No zobaczcie. Przepiękne miejsce do spacerów.
Bardzo ładne, bardzo ładne. To się nazywa Brook Lake.
Naprawdę. Ale ładnie. To auto byliśmy zobaczyć i wracamy bez auta.
Okej, kolejny raz szczerość sprzedawcy.
Ale...
No.
Ale tutaj był szczery.
Nie był szczery, bo się pytam go, czy jest książka serwisowa. Nie. Bo serwisuję sam, bo serwis kosztuje trzysta funtów. Ja sobie myślę, kurde, auto, auto za dwadzieścia tysięcy funtów i on, on go y, nie serwisuje, bo to kosztuje trzysta funtów.
Nowe auto, dwuletnie.
To już jest dla mnie czerwone światło, już nie chcę tego auta, cokolwiek on więcej nie powie, bo już wiem, że kombinuje. I mówi, no bo to jest kategoria S, czego w ogłoszeniu oczywiście nie ma, czyli strata godziny jazdy na darmo, bo...
No nie przesadzaj, szesnaście minut jechaliśmy do Birmingham tutaj, blisko.
Ale chyba już wiem, że Tiguana bez skóry nie chcę.
No ale to od początku mówisz, że chcesz ze skórą. Powiedzieli, że jedziesz tylko zobaczyć, żeby zobaczyć.
Jadę zobaczyć ten Tiguana bez skóry, na pewno nie chcę. E, no i mówi do mnie, że e, no tu tylko nadkole było wgniecione i coś tam, coś. Jeżeli nadkole by było wgniecione, to na pewno nie byłaby kategoria S.
No, powiedział, że to nie było bardzo duże uszkodzenie, tylko po prostu chciał zrobić i zrobił.
No, że to nie było, to ktoś się po prostu oparł. No, to sobie myślę, czy ty, człowieku, myślisz, że ja mózgu nie mam?
<laughs> On tak powiedział?
Jak ktoś się, jak ktoś się oparł, to, to yy, ubezpieczalnia wypłaciła yy, za cały samochód, tak?
<laughs>
I yy, wrzuciła kategorię na niego. No, czy ty z debilem rozmawiasz?
Ale tak powiedział, że się ktoś oparł?
No, że ktoś oparł, że to żadna, żadna ten, żadne zniszczenie wewnętrzne, tylko no, okej, no to sprzedaj sobie gdzieś indziej, nie?
O Jezus, no no. No nie, no nie, no tak nie, nie, absolutnie Radosław się tak do niego nie odzywał. Radosław był bardzo miło, bo teraz tak tutaj mówi, że w ogóle do niego oj, taki, taki.
Ja wiem, jak rozmawiać z, z kombinatorami. Tak, tak, oczywiście, jutro do ciebie zadzwonię. Mhm.
Nie, powiedziałeś wprost, że jakby co, że ma jeszcze kilka aut do obejrzenia, jakby co, do niego zadzwoni.
To jest Sportage Kia.
No, ale nie chcesz kij. Powiedziałeś.
To jest Qashqai.
Koszkaj to to, co rozwaliliśmy?
Nie, zwaliliśmy Juke'a.
A ja schudłam kolejny kilogram. Jupi, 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 jup. <laughs> Czyli schudłam już trzy kilogramy. Jupi! Super, cieszę się bardzo. Powolutku, powolutku do celu, tak jak mówię, powolutku, powolutku, nie inaczej, żebym się nie zniechęciła. Wczoraj mało tego powiem Wam, że zamówił Radosław pizzę, zjadłam pizzę, ale tak naprawdę wczoraj tylko zjadłam dwa jajka, fasolkę i pizzę, bo naprawdę mało jemy, nie? Zaczęłam mieć tak jak Ty, że bardzo mało. I od, ogólnie z mojej pracy mm, Asia też tak zaczęła robić, że właśnie robi te fasting. My tego nie robimy, Radosław robi.
Nie, ja, ja po prostu...
Nieświadomie.
Mi się po prostu nie chce jeść. Jak mi się nie chce jeść, to nie będę szedł do, do kuchni, żeby robić sobie śniadanie. Jak jestem głodny, to jem.
A ja właśnie jestem nauczona, że ja wstaję i jem. I tak o, dzisiaj wstaliśmy i zupełnie nie zjadłam nic i aż mnie się w żołądku, ale już mi to przechodzi. I wiem, że jak mi przejdzie, to o szesnastej dopiero znowu zachcę jeść.
A ja wczoraj pojechałem do pracy o kawałku pizzy, wróciłem i zjadłem kiełbasę słoikową.
Mm.
Pyszna. Polecam z Thermomixa.
Jolusia robiła, znaczy Thermomix robił.
Jolusia robiła, moja żonusia kochanusia. I zaraz nie będzie w słoikusiach Susi, więc...
Jeszcze masz dwa i pół, musisz kupić jak chcesz znowu. Chcesz pomieszać mięsko?
No, ale kupię łopatkę teraz.
No bo tam powinna być łopatka, ty kupiłeś szynkę.
No, kupiłem szynkę.
Luna, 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 Luna. Chcesz iść na pocztę? Co? Chciałabyś iść na pocztę?
Ona nie rozumie, co to potrzeba.
Chcesz iść wysłać list? Idziemy wysłać list? Rozumiesz, co to znaczy wysłać list? Jak powiedzieć, że nie rozumiem? Wszystko rozumie nasz piesek. Wszystko rozumie. Już idziemy, już. Za mną to się nawet nie obejrzy, że ja gdzieś indziej idę, a za panem to zawsze nawet nie chcę dalej iść. Boże, jest tak zimno, że nie macie pojęcia. Nie wzięłam czapki, psa nie ubrałam, bo myślałam, że wiecie, cieplutko jest, a już nos czerwony. O, już wróciliśmy, ale powiem wam naprawdę, taka masakra, tak strasznie zimno, aż jak mówię tam, wiecie, zdrętwiały trochę usta, aż tak się ciężko mówi. I właśnie teraz przeczytałam, że po naszym e, Christopherze e, teraz temperatury mają spaść do minus dziesięć stopni, także Radosław, będziesz miał nieciekawie w pracy. Słyszysz? Gdzie tam? Nie słyszy mnie, zupełnie nie, nie słyszy, nie ignoruje. Byliśmy teraz na poczcie przy okazji z Luniskiem na spacerze. E, I wiecie, jak nasz spacer teraz wygląda? <laughs> Sorry, naprawdę będę dziwnie mówiła, bo wam wszystko zdrętwiałe. Wiecie, jak nasz spacer teraz wygląda? O, zobacz tutaj na to auto, o, to też, o, to, te, to też, o tym też myślałem, a co myślisz o tym, a co myślisz o tamtym. E, także skończy się tak, że jak zawsze go wyciągałam na spacery, to chyba na razie dopóki nie kupi auta, będziemy z Lunką chodziły same. Tak, Lunka? Będziemy miały prawdziwe, a nie jakieś jak aukcje samochodowe.
Co się stało?
Co się stało?
Co mówiła, że co?
Już za późno, już to, co miałam do powiedzenia, to powiedziałam.
Co aukcja samochodów? Słyszałem coś o samochodach.
Że na spacerach jest jak na aukcjach samochodowych teraz.
I będzie dopóki nie kupię. I koniec tematu.
Masakra. Dobra, koniec tematu. Rozłączam się na chwilę, postaram się dla Was vloga zrobić, ale jeszcze nie teraz, bo tak mnie głowa boli od samego rana, że zresztą widać po oczach, że po prostu muszę chyba jakoś się zrelaksować, położyć i, i nie wiem, najlepiej by mi się poczytało książkę, ale jak zacznę wytężać wzrok, to mnie mm, jeszcze bardziej będzie głowa bolała, także muszę sobie tak poleżeć bez niczego. A dzisiaj mam na sobie tą koszulę taką, co z um, T K Maxa kupiłam. Fajna, ona jest taka większa, mi się wydaje, niż była przedtem i tutaj wiecie, takie, takie falbanki są, ale spoko nawet wygląda, nie jest tak tragicznie, także założyłam. A co? A jeszcze, moi drodzy, Wam chciałam pokazać torebkę, którą sobie kupiłam z Victoria's Secret. On bardzo mi się podoba, co prawda. W ogóle tutaj są skarpety leżą, bo parowałam. <laughs> Czyste, także spokojnie, nie martwcie się. Kupiłam sobie właśnie torebkę z Victoria's Secret, bo były jakieś na wyprzedaży, a chciałam taką, o, szarą i zobaczcie, tak ona wygląda. Ona jest na długim pasku, srebrnym, co prawda. Eee, ja wolę złote dodatki, no ale zobaczymy. Spoko wygląda, kosztowała dwadzieścia osiem funtów, ale teraz, moi drodzy, jest ona znowu na stronie. I teraz jest dodatkowe dwadzieścia pięć procent zniżki, także jeśli byście chcieli, to można ją sobie kupić za funtów osiemnaście. Eee, tutaj jest tylko tak otwierana.
A w środku ma tutaj tylko jedną kieszonkę, tutaj taką, o Boże, co tutaj nie, tutaj taką małą, a nie, to naklejka Victoria's Secret i tutaj z tyłu też taka kieszonka i taka, taka o, fajna, bardzo, bardzo mi się podoba. I jeszcze sobie, moi drodzy, do tego kupiłam. Oczywiście ta torebka leżała w koszyku chyba przez tydzień czasu, także zanim e, do tej torebki miałam też dobraną z tej samej serii takie coś na karty, ale niestety w międzyczasie mi to na karty wykupili, także wzięłam takie coś na karty małe. Takie otwierane i to kosztowało chyba pięć funtów czy coś w tym stylu, także tak to wygląda. Nawet w sumie spoko, że to przyszło czarne, a to w takim kolorze. A jeśli chodzi o kosmetyczne rzeczy, to jak do tej pory y, chciałam powiedzieć, że nie kupiłam nic, ale niestety przegapiłam i y, trzeciego stycznia y, zeszło mi z konta trzydzieści cztery funty na pudełko. Y, także trzydzieści cztery funty będę musiała dopisać y, do wydatków kosmetycznych. Niestety powiem Wam, że aż zła jestem, ale już wczoraj skasowałam, nie trzeciego, szóstego stycznia, ale już wczoraj tą subskrypcję skasowałam, bo no i tak nie nadążam tego wszystkiego zużywać. Ale na pewno kolejny wydatek, jaki będę miała, to kredka do brwi, bo tą, co mam z N Y X-a, starczy mi tylko na jutro. Także skończyłam ją i spoko. I taki na razie bilans zakupowy kosmetyczny trzydzieści cztery funty. No ale to tak trochę mojej winy, bo zapomniałam, żeby to skasować. Moi drodzy, moi kochani, kupiliśmy dzisiaj w Sainsbury's hiacynty. <laughs> Zacięłam się. I już tutaj są, już nawet widać troszeczkę. Przesadziłam doniczkę, zmieniłam doniczkę, już nawet tutaj troszeczkę widać. Widzicie, będą wychodzić. Jeee! Także pierwsze oznaki wiosny już są w domu, już trzeba na wiosennie. No i tutaj też mam już tulipanki. Kupione też w Sainsbury's. One w Sainsbury's kosztują pięć funtów. Są też takie inne, które kosztują chyba dwa pięćdziesiąt, ale tamte bardzo szybko przekwitają, a te przeważnie dosyć długo stoją. Także mamy już troszeczkę wiosennie. To teraz muszę gdzieś schować, bo to było w tej innej doniczce. Także hej!
My eyes, don't let it fall on me. Say you're a good guy, make me believe it. Don't wanna hear it.
Moi drodzy, niech się dzieje wola Boża. Nie ma u mnie w domu srebra, także malujemy to na czarno. Potrzebuję taki wazon. Wolałabym biały, ale jak będzie czarny, też będzie spoko. Pierwsza warstwa już zrobiona, wygląda rewelacyjnie. Troszeczkę się obawiam, że, że farba mi się tu nie będzie trzymała, ale poczekam, aż wyschnie. Nawet jak tak będzie, to rewelacja moim zdaniem, super. A co cię ciebie boli, jak ja ciebie tutaj dotykam, że tak od razu stękasz, czy tak ci dobrze?
Jak się nie mylę, to ten chlebek twarogowy piekłam już w zeszłą niedzielę. Dzisiaj jest sobota. U nas bardzo mało chleba idzie, my nie, nie jemy po prostu dużo. Ja jeżeli zjem, to zjem e, może dwie kromki e, z rana. E, ale teraz właśnie będę jadła na kolację i chciałabym Wam pokazać, e, jakiego się kroi, bo ktoś właśnie się zapytał, jakiego się kroi. Co prawda, no on już teraz jest troszkę czerstszy, to inaczej, ale też możecie widzieć, że Radek sobie wczoraj kroił e, i on się normalnie cały czas fajnie kroi. Ja teraz na diecie kroję sobie takie kromeczki półcentymetrowe, dwie przeważnie, i takie jem. I naprawdę on się fajnie kroi. Tyle, że ja używam noża, już Wam też pokażę jaki. Zawsze czekam, aż mi chleb mocno odstygnie. Przeważnie jem go dopiero na drugi dzień. Ja zawsze używam takiego noża z Ikea. Takiego piłkowego. Piłkowego to się nazywa tak, taki piłkowy. I też jeszcze co chciałabym powiedzieć, nie wiem, czy to ma jakiś wpływ na to, czy nie, używam zawsze takiej ścierki, do którego po prostu jego zawijam. Czysta ścierka. Jeszcze wczorajsza pizza. Wszyscy, czysta ścierka, zawijam jego i wkładam do szafki. I tak nam chleb się przechowuje, bez żadnego psucia, bez niczego, po prostu rewelacja. Także dobra, kroję sobie te dwie kromeczki. Proszę, zobaczcie, takie cieniutkie, naprawdę to jest pół centymetra i jedna, i druga. No jest tutaj jakieś troszeczkę coś się pokruszyło, no ale to mi się wydaje tak jak przy krojeniu chleba. Jeszcze do tej pory yy, nie zrobiłam chyba takiego chleba, który by mi się jakoś mocno kruszył. Nie wiem, od czego to jest zależne, bo właśnie jedna z Was mi napisała, że robiła chleb gryczany z kaszy gryczanej i jego nie można było kroić. A jak już Wam pokazuję chlebek, który zrobiłam, to też Wam pokażę tą kiełbaskę w słoiku, co robiłam tego samego dnia. E, no tak ona wygląda. Zobaczcie, czekajcie, chyba tam Radek ma gdzieś otwartą, także zaraz Wam pokażę w środku, jak wygląda. No dobra, nie pokażę, bo właśnie zjadł i nawet nie zauważyłam, że zostawił tutaj słoik. <laughs> Tak. Nie wiem, czy znacie, czy oglądaliście serial... <clears throat> Czekajcie, tylko tutaj zamknę laptopa. E, serial, serial Bridgerton. Prześwietny. Ja już jestem na piątym odcinku. Zaczęłam oglądać przedwczoraj. No coś po prostu wspaniałego. Polecam, zdecydowanie polecam. Oglądam sama, bo wiem, że Radosławowi by się nie spodobał, ale jak e, dla mnie jest świetne. Już w łóżku, jeszcze Wam nie pokazałam, jak zmieniłam te obrazki. Tutaj został ten, a tutaj został e, ten i tak chyba lepiej wygląda. A ja już się z Wami na dzisiaj żegnam. Dzięki Wam bardzo za dzisiaj. Pozdrawiamy Was, buziaki. Pa, pa, pa!
Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.